Cześć, tu DoktorTronik. Dzisiaj suwmiarka, tak na szybko w zakresie pomiaru poboru prądu. Będziemy sobie oczywiście obserwować prąd na oscyloskopie. Prąd będzie odłożony w formie napięcia, tutaj na jednokilomowym rezystorze. To, co było bardzo analogicznie w stosunku do poprzednich filmów, więc każdy miliwolt prądu, każdy miliwolt napięcia na tym rezystorze jednokilomowym to jest jeden mikroamper. Tu widzicie teraz oscyloskop, który w zasadzie pokazuje nam w tej chwili, co on pokazuje. Zasilacz jest wyłączony, czyli to jest punkt zero, jak widać przy skali pięciu miliwoltów na działkę na kanale drugim, bo ten kanał właśnie będzie wykorzystany do obrazowania prądu. Mamy niewielki szum. Muszę sprawdzić jeszcze tylko, czy ten szum co do wartości średniej, on jest, on ma małą wartość, jak widać, czterdzieści miliwolt, mikrowoltów, sto sześćdziesiąt. On jest ładnie w okolicy zera. Tutaj odepnę jeszcze kabel B N C, żebyśmy zobaczyli, czy sam oscyloskop nie ma offsetu w zakresie zera. Jak widać nie ma, jeszcze możemy skręcić na pięćset mikrowoltów na działkę, więc tu mamy ładne zero. No dobra, to co, przystępujemy do pomiarów. Co tu dłużej, więcej gadać. E, zasilacz na półtorej wolta, bo mówimy o takiej suwmiarce zasilanej z ogniwa L R czterdzieści cztery. Tu jest takie ogniwo, około sto miliamperogodzin, półtorej wolta, więc mamy takie napięcie podane. Tutaj na kanale żółtym widać to napięcie, które podaje w tej chwili na suwmiarkę. On, dolutowałem się po prostu do styków, do kontaktów baterii. Potem będziemy obserwować napięcie, bo za chwilę będę też to napięcie obniżał i sprawdziłem, do jakiego napięcia, do jak niskiego napięcia suwmiarka jest w stanie pracować. I u góry, jak widać, mamy już e, napięcie odwzorowujące pobór prądu. Wartość średnia min to jest osiemnaście miliwoltów. To takie jest trochę impulsowe. Zobaczymy, czy to ma jakiś konkretny okres. Mierzymy sobie kursorami. Czy to by mogło wskazywać na na przykład pracę przetwornika analogowo-cyfrowego. To byłoby mniej więcej tu i tu. dwieście trzydzieści osiem herców. Nie wiem, nic mi to nie mówi. Natomiast widać ewidentnie, że tutaj pobieramy prąd w taki sposób impulsowy. Kto wie, dlaczego tak, albo jak takie suwmiarki realizują właśnie pomiar, w jakiej, w jakiej architekturze, no to, to dajcie znać w komentarzach. Dobra, e, aha, no oczywiście jak mamy już w tej chwili zmierzony pobór średni, czyli tą wartość min na poziomie siedemnastu do osiemnastu miliwoltów, czyli około osiemnastu mikroamperów. Może pójdźmy sobie w dłuższą skalę, zobaczymy, czy tutaj się coś nie pojawia przypadkiem. Jeszcze takiego mniej okresowego, o dłuższym okresie w tym sensie. No nie, tu już nie mierzymy niestety wartości min, musiałbym go wyłączyć z trybu roll, ale jest około osiemnastu, osiemnastu miliwoltów, czyli osiemnaście mikroamperów, czyli sto mikro, sto miliamperowa bateria nam powinna wystarczyć na pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć godzin pracy, czyli tak naprawdę na około dwieście trzydzieści jeden dni. To jest w stanie, kiedy ta suwmiarka pracuje, ona mi tu wyświetla zero. Przesuniemy ją trochę. To jest wszystko sprawne, działające. O, zero się nam rozkalibrowało. O, patrzcie, jak naciskam przyciski, pewnie coś tam się... To jest ciekawe. Zobaczymy sobie w nieco większym, na mniejszym wzmocnieniu. To jest wciśnięty przycisk zero. Non stop go trzymam, czyli tam jest jakiś pull-up do masy. No tak, bo, bo układ, który, nie wiem, czy to mikroprocesorowy, czy jakiś dedykowany A S I C, aby wykryć naciśnięcie takiego przycisku, musi mieć jakiś pull-up i to jest wtedy trzydzieści osiem mikroamperów. No ale nas najbardziej interesuje, co się stanie w momencie, kiedy tą suwmiarkę wyłączę, czyli stan oczekiwania. Powiększmy sobie ten przebieg. Sonda y, dla kanału drugiego jest oczywiście jeden do jeden, bo mierzymy bezpośrednio napięcie, nie będziemy go jeszcze zmniejszać niepotrzebnie. To tutaj tego prądu mamy piętnaście cztery. Tak, piętnaście cztery, piętnaście cztery. Czyli niewielka różnica między prądem czuwania a pracą. Tu jest sześć tysięcy, powiedzmy pięćset godzin, czyli to jest powiedzmy dwieście siedemdziesiąt dni. Czyli de facto nie wyciągając baterii z suwmiarki, rozładujemy baterię w czasie krótszym niż rok. No, tak wynika z tych moich pomiarów, co jest ciekawe. Zobaczymy jeszcze, co się stanie, jak uruchomimy suwmiarkę i czy ona będzie miała prąd zależny od napięcia baterii. Tutaj jest napięcie z zasilacza podane na suwmiarkę, czyli mamy półtorej wolta, czyli mamy taką świeżo naładowaną baterię. Obniżymy je sobie trochę, na przykład do jeden przecinek cztery wolta mam na zasilaczu. To ten prąd yy, no spadł, dobra. trzy, jeden przecinek trzy wolta, piętnaście, ok. Bateria L R czterdzieści cztery, jej pojemność jest charakteryzowana najczęściej tam do napięcia zero przecinek dziewięć wolta. Zobaczymy, czy przy zero przecinek dziewięć wolta będziemy pracować. Nie, o, na zero przecinek dziewięć wolta to się zrobiła, zrobiła cyferka jeden, która tak ledwo jest widoczna na wyświetlaczu. Podniesiemy trochę napięcie. Zobaczymy, czy tu jest jakiś watchdog, jakiś komparator. Ja teraz powoli podnoszę napięcie o dziesięć miliwoltów. Ok, wystartowało. Obniżyłem z powrotem na zero przecinek dziewięć i się wyłącza. Ok. Zostawmy sobie na przykład jeden przecinek dwa wolta. O, i też widać, że tu chyba napięcie referencyjne, zakładając, że napięcie referencyjne jest tam wyzna-, wyznacznikiem pomiaru, czyli ono, jego precyzja wpływa na to, jaki jest tu wynik, to jak ja zmienię teraz to napięcie, nie wiem, jak wam to pokazać. Najlepiej chyba, jak ja to pokażę w ten sposób. Tu będziecie widzieć napięcie, a tu będziecie widzieć, co się dzieje. Suwmiarka jest całkowicie na, na zero skręcona, wyzerujemy ją. Tutaj jest pick-up pięćdziesięciohercowy, bo trzymam. Jak widać, musiałem to chwycić czymś prze-, nieprzewodzącym. Ale mniejsza o to. Ważne jest napięcie i ważne to, co się dzieje na suwmiarce. Ja podniosę teraz napięcie z jeden dwa Do jeden przecinek pięć. No to przesunął się nam, przesunęło się nam zero o zero przecinek czternaście milimetra. Więc de facto w trakcie całego czasu używania suwmiarki, zrobimy jeszcze raz półtorej, przepraszam, że tak skaczę, półtorej, co tu jest grane? Czemu nie mam napięcia? Coś nie kontaktuje. Coś nie kontaktuje. O. I obniżę teraz, e, jeszcze raz zero. I obniżę teraz napięcie do jeden, jednego wolta. No nie, zrobiła się jakaś autokalibracja, więc nie wiem, co jest grane. Ok, jak widać, jest to bardzo niewielki, e, o, wyłączyłem, niewielki wpływ napięcia na wskazanie. No okej, no wnioski są następujące, że w przypadku akurat tej suwmiarki i zasilania z ogniwa L R czterdzieści cztery to mamy czas pracy na poziomie no, dwustu siedemdziesięciu dni. Tak? No to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.